Jestem w kotłowni, bo pękła mi śruba w ślimaku od pieca i trzeba to ogarnąć, nie? Brzmi, jakbym wiedział, co będę robił, ale nie wiem, bo nigdy wcześniej mi nie pękła śruba w ślimaku. Mam nastawienie takie, że albo to będzie 3 minuty, albo 3 godziny. Nic pomiędzy. Jak ja to będę musiał rozkręcić, to jest dupa. Już jest dupa, nie? Ale... Dobra, jestem geniuszem. Teraz jest to do wybicia. Trzeba dupnąć raz, a porządnie, żeby nie było czego zbierać już. Może włączę, niech to się przekręci tam raz czy dwa. Ty, ale teraz to działa XD. Może nie naprawię tego jak ten, ale węgiel podaje, także... U siebie rób jak u siebie, a obcego może robić na odpierdziel. Wychodzi to coś tam czy nie? A! Mumcie! Właś tam. Naprawiłem! A, słyszycie to? Idzie! Idzie! Ja teraz idę rozpalić w piecu. To był Michał kontra czynności manualne. Ha, 1-0 dla mnie. Kiedy masz dziewczynę ze Śląska.